Dobry wieczór, witamy wszystkich w ten poświąteczny czas. To La Banda, to Krzysiek Sałaga z tej strony. Natomiast dziś moim gościem jest trener G K M-u ZOOleszcz Grudziądz, Robert Kościecha.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, cześć. Miło, że, że znalazłeś czas w tej gorączce, powiedzmy, między, między świętami a Nowym Rokiem, bo tak ten wywiad też będzie emitowany. Ale wiem, że byłeś niedawno na urlopie i na urlopie w ciepłych krajach, bo tam sobie śledzę też social media. Powiedz proszę, czy, czy się podobało, czy odpocząłeś?
No jak chwila czasu jest wolnego poza sezonem, to staram się z rodziną gdzieś tam wyjechać, bo powiedzmy od połowy marca czy od końca połowy lutego, gdzie już zaczynają się te obozy, tego czasu jest bardzo mało, zwłaszcza w sezonie, no nie ma tego czasu w ogóle. Mamy taką aurę, że no, gdy przy tym najlepszej pogodzie u nas w Polsce, ja akurat nie mogę nigdzie wyjeżdżać, muszę siedzieć w domu i tutaj jeździć po Polsce i po Europie, więc nadarza się sytuacja, gdy mogę skorzystać z tych ciepłych chwil trochę i wyjechać z rodziną, to chętnie korzystam i wyjeżdżam i, no i wtedy spokojnie odpoczywam.
Mhm. To rozumiem, że lu- lubisz taki wypoczynek nad wodą w ciepłych krajach, nie wiem, nurkujecie, snurkujecie, co tam ciekawego robicie?
Wszystko po trochu i lubię i to, i to. No, też jeździmy nieraz na narty, ale jeżeli bym miał wybrać góry, a morze, to wolę te morze, ciepłe kraje i gdzieś tam leżenie na plaży i gdzieś tam właśnie snurkowanie, pływanie w basenie, zabawa z dzieciakami, bo to jest najważniejsza, najlepsza rzecz. No nie lubię ubierać się w te grube ciuchy, gdzieś tam w te czapki. Zawsze lubiłem ciepło i tak już chyba zostanie do końca.
No, to jest logiczne, bo z Kujawsko-Pomorskiego jest zdecydowanie bliżej nad morze niż w góry, także to absolutnie zaskakujące nie jest. Nasze morze może nieco chłodne, natomiast inne, inne cieplejsze. Dobrze, my nie zebraliśmy się tu po to, żeby rozmawiać o, o, o morzu, górach i tak dalej, tylko o żużlu. Jest to portal żużlowy. E, I faktycznie pierwsze, co muszę powiedzieć, to skład G K M-u na dwa tysiące dwudziesty piąty rok uległ chyba wzmocnieniu. Powiedz, jak, jak widzisz wymianę Kacpra Pludry na, na Kubę Miśkowiaka?
No, wzmocnieniu. Na pewno takie było założenie prezesa i ze mną, żeby to ten troszeczkę skład wzmocnić. My bardzo liczyliśmy przed sezonem na Kacpra Pludę, gdzieś tam ta jego forma nie była optymalna w tym całym sezonie. Były sytuacje, gdzie musiał być zmieniony, ale to było przez to, że po prostu początek meczu gdzieś był nieudany nigdy, gdzieś tam nie wygrywały się od początku i musiałem rezerwy taktyczne wprowadzać. Te rezerwy praktycznie w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent sprawdzały się, bo dzięki temu, że robiłem te rezerwy, udało się praktycznie oprócz ostatniego meczu wszystkie i pierwszego wszystkie mecze wygrać, więc to bardzo dobre jak gdyby rezerwy były. No, widzieliśmy, że Kacper Pludra po tym sezonie, no, nie wiedzieliśmy, co z nim będzie dalej, jak będzie jego dyspozycja i postanowiliśmy, żeby sprowadzić Kubę Miśkowiaka. Z tego jestem bardzo zadowolony, bo to jest bardzo dobry zawodnik, bardzo dobry startowiec, który na naszym torze i na wyjazdach powinien sobie spokojnie poradzić.
Mhm. Tak, Kuba jest znany od wieku juniora z tego, że, że bardzo dobrze startuje. I myślę, że to już zostało powiedziane również w innych wywiadach, że dos- nadaje się pod tym względem bardzo dobrze na grudziądzki tor. Natomiast czy on był drogi?
<laughs> To już pytanie do pana prezesa, pana Marcina Murawskiego. Czy był drogi? Ja nie wnikam w, w kontrakt. Nie powiem, że nie wiem mniej więcej, ile Kuba ma za kontrakt czy za punkt, ale to mi, jak to jest dla mnie drużyna rzecz. Dla mnie była wartość sportowa, żeby ten zawodnik trafił do nas do drużyny, ponieważ potrzebowaliśmy na pozycji U dwadzieścia cztery, ale też młodego chłopaka, który jak gdyby wzmocni ten, tą pozycję U dwadzieścia cztery i on akurat w stu procentach do nas pasował. Postawiliśmy wszystko, żeby Kuba u nas jeździł i to się udało zrobić. Po prostu no, było nas stać na tego zawodnika i to jest wszystko. No, ja w finanse nie wnikam, to jest sprawa pana prezesa Marcina Murawskiego i tutaj akurat pan prezes dobrze się z, z tej kwestii wywiązuje, więc tego nie ma problemu.
Dobrze, dobrze, to zostawiamy kwestie finansowe tutaj odpowiednim instancjom w klubie. Skupimy się na sportowych. Myślę, że zaskoczeniem mimo wszystko in plus jest postawa Michaela Jepsena Jensena, który był naszym gościem przed kilkoma tygodniami w tym studio. No Michael, chyba on jeden jedyny się spodziewał, że na, ta, na tak wiele go stać, bo w Poznaniu powiedzmy był tym takim ogniwem, które dało się wypożyczyć. Wy chyba nie mieliście takiej pewności, że to jest zawodnik na ponad dwa punkty w Ekstralidze.
Chyba nikt się nie spodziewał, że Michael zrobi taki szał w Ekstralidze, ponieważ ja widziałem, że to jest bardzo dobry zawodnik. Ja z nim współpracowałem, jak on jeździł w Toruniu. Ja byłem wtedy trenerem młodzieży. Ale no nikt się nie spodziewał, że eksploduje jego forma tak bardzo dobrze. Ale powiem szczerze, gdy go zobaczyłem na pierwszym treningu przed meczem z Lublinem, bo gdzieś tam obserwowałem go, no obserwowałem, gdy była opcja, czy bierzemy Michaela, czy bierzemy Mateja Zegara, my postawiliśmy na Michaela i no, zacząłem patrzeć, jak on tam jeździ, więc zobaczyłem, że wyszczuplał bardzo. Przyjechał do nas na pierwszy trening przed Lublinem dwa czy trzy dni prędzej, bodajże, już nie pamiętam dokładnie, czy to była środa, czy wtorek, chyba środa bodajże, w piątek mieliśmy mecz w Lublinie, czy w czwartek, to już nie pamiętam dokładnie. I zobaczyłem jego podejście i też taką determinację w oczach. Ja też z jego żoną i menadżerką rozmawiałem, że po prostu u nas będzie miał spokój, taki spokój sportowy, że nie musi się o nic martwić, do końca sezonu ma pewne miejsce w składzie i po prostu ma spokojnie sobie pracować. Bardzo fajny chłopak, który bardzo szybko chciał się wszystkiego nauczyć, jak gdyby podchodził do mnie, pytał się, ja mu tłumaczyłem niektóre rzeczy, oczywiście i do innych zawodników. Gdy pojechaliśmy do tego Lublina, tam już wygrał jeden bieg, gdzie mógł tych biegów wygrać dwa, ale źle pojechał pierwszy czy drugi łuk, pierwszy, pierwszy łuk, ale pierwszego czy drugiego okrążenia dokładnie już nie pamiętam, ale szybko skorygował to w następnych biegach i taką determinację u niego widziałem. Bardzo mocno poukładany team, bardzo mocno sprzętowo poukładany, więc to na pewno dało mi taką radość, że taka iskierkę, że no coś z tego może być i naprawdę potwierdził to, bo na następnych meczach już robił powyżej dziesięciu punktów, więc to na pewno dał nam taki oddech, że po prostu dobrze trafiliśmy, dobrze po prostu wybraliśmy do dobrego zawodnika do G K M-u Grudziądz.
Tak, tak. Myślę, że wiele osób trzymało kciuki za Michaela Jepsena Jensena, bo jest to talent czystej wody. Za czasów juniorskich był to jeden z najlepszych zawodników na świecie i wielu wróżyło mu bardzo dużą karierę nawiązującą do tych najlepszych Duńczyków. I teraz powoli wraca na te tory, będzie, jak wiemy, starał się o powrót do, do cyklu Grand Prix, także no nie jest nic wykluczone, że może jeszcze kiedyś będzie medalistą Mistrzostw Świata, ale tutaj zaciekawił mnie jeszcze jeden wątek, że zastanawialiście się między nim a Matejem Żagarem, a, a Kenneth Bjerre nie był brany pod uwagę?
Kenneth Bjerre już miał kontrakt z Krosnem podpisany, więc temat był zamknięty, ponieważ już gdy okazało się, że nie będziemy mogli korzystać z Jasona Doyle'a, już temat był pozamykany, bo już miał podpisany w Krośnie, więc tego tematu w ogóle nie było w klubie.
Mhm. Dobrze. To może tak zamykając to przyszłoroczne zestawienie, Jepsen, Jensen, Frick, Tarasienko, myślę, że tu żadnych znaków zapytania nie było większych. Kuba Miśkowiak porozmawialiśmy, że ma tutaj za zadanie pojechać lepiej, lepiej niż Kacper Pludra. A mnie troszeczkę zaskoczyło, że, że został Jaimon Lidsey u was.
Ja bym chciał po prostu, ja po prostu bym chciał po, jeszcze powracając do Kuby Miśkowiaka, żeby go nie porównywać.
Mhm.
On jest e, fajnym chłopakiem, ma bardzo dobrego koło siebie wujka Roberta i żeby przez cały sezon nie porównywać go, bo to tak, on jest, to jest Kuba Miśkowiak, to jest nowy zawodnik u nas, temat Kacpera Pludry jest u nas zamknięty na przyszły rok i po prostu, żeby najlepiej go nie porównywać. Mamy nowy zespół i to będzie najlepsze takie dla niego, bo żeby mu po prostu nie czuł się źle w drużynie po prostu, że w cudzysłowie przyszedł za wymianę. Nie, po prostu Postawiliśmy na niego, bo chcieliśmy go mieć w zespole i, i tak niech zostanie.
Tak, tak, ja to absolutnie rozumiem. Tutaj nie, nie próbowałem po raz drugi gdzieś tu podważać jego pozycji.
Mhm.
Myślę, myślę, że to jest dobre rozwiązanie, szczególnie na wasz tor, także to życie pokaże, ale nie taki był cel pytania. Cel pytania to był Jaimon Lidsey, bo tutaj chyba największy był w waszym przypadku znak zapytania, czy tego zawodnika pozostawić w waszym składzie, dać mu jeszcze jedną szansę, czy też może poszukać jakiegoś wzmocnienia. I dlaczego to się skończyło finalnie tak, jak się skończyło, że Jaimon będzie dla was jeździł?
Jaimon Lidsey miał bardzo dobry początek roku, gdzieś pod koniec, to ostatnie dwa, trzy mecze gdzieś sobie pojechał i to taka właśnie była wytyczna jego, że gdzieś ten jak gdyby bardzo dobry początek sezonu troszeczkę przyćmił tą końcówkę i tu dużo właśnie ludzi mówi, dlaczego on został. Ja byłem za tym, żeby ten chłopak został, bo ma fajny potencjał, jest to młody chłopak, ma fajny team, on ma jeszcze dużo do pokazania. To był jego pierwszy sezon poza Lesznem, gdzie całą karierę jeździł i myślę, że wie, jakie błędy już popełnił, żeby tych na, błędów na jesień już nie popełniać, nie powielać. I myślę, że już po prostu tej końcówki nie będzie miał tak słabe jak na początku roku i pokaże swój potencjał sportowy na torze.
Mhm. Tak, tak. I w tym roku pokazaliście wszyscy praktycznie swój bardzo duży potencjał. Myślę, że, że w Grudziądzu noszą cię, cię na rękach po tym debiucie trenerskim, bo, bo jednak...
E, spokojnie, spokojnie.
No ale trzeba przyznać, że jednak był to pierwszy sezon jako trener, powiedzmy, zespołu ekstraligowego, tak? Bo jak wiemy, Janusz Ślączka przeniósł się do Częstochowy. E, złośliwi śmieją się, że to było na, największe wzmocnienie G K M-u, <laughs> ale my naturalnie złośliwi nie jesteśmy. E, więc, więc zostałeś tym trenerem ty i bardzo dobrze temu G K M-owi szło przede wszystkim u siebie. Na wyjazdach też spisywaliście się nieźle i ta pięta achillesowa, którą od lat byli, czy może często, może nie, nie nazywajmy tego od lat, ale często jednak juniorzy byli słabszym ogniwem Grudziądza, no tutaj w tym przypadku bardzo często pokazywali się z bardzo dobrej strony, a myślę, że tutaj wisienką czy truskawką na torcie, jak kto woli to nazywać, to był ten bieg, który wygrali z Wiktorem Przyjemskim i Bartkiem Bańborem na torze w Lublinie.
Tak, to chyba bodajże od paru lat pierwsza przegrana Lubina w biegu młodzieżowym, bo jeszcze jak Mateusz Cierniak jeździł z Wiktorem Lampartem, czy teraz Wiktor z Bartkiem, to po prostu jest bardzo silna para, zwłaszcza u siebie i nie przypominam sobie, żeby od, od trzech, czterech lat ktoś wygrał w Lubinie pięć jeden. Kacper z Kevinem udało się, udało się. No, wygrali bardzo dobrze start, bardzo mądrze jechali. Należało ich się ta wygrana, więc bardzo z tego się cieszyłem, bo pokazali naprawdę, że są bardzo mocni. Nie tylko mecze z Lubinem, ale niektóre mecze pokazywali tak samo, że bardzo dobrze jadą. Jeszcze w, oczywiście czy Kevinowi, czy Kacprowi się zdarzały wpadki, czy u siebie, czy na wyjeździe, ale bardzo szybko wyciągali wnioski.
Gdzie od Kacpra już można troszeczkę więcej wymagać, już trzeba, bo po prostu to był jego przedostatni rok juniora, teraz będzie miał ostatni rok, to gdzie do Kevina to był pierwszy rok juniora i on chyba troszeczkę też za bardzo ambicjonalnie podchodził do niektórych meczów i gdzieś tam się spalał za bardzo i o, ja z nim dużo, dużo o tym rozmawiałem i myślę, że ten następny rok już będzie o wiele, wiele lepszy dla jednego i dla drugiego.
Mhm. Numerem trzy pozostaje Janek Przanowski. Czy myśleliście o tym, żeby przywrócić do łask Wiktora Rafalskiego?
Nie. Wiktor Rafalski został sprzedany definitywnie do Rzeszowa. Temat jest zamknięty. Janek Przanowski jest potencjalnie na początku powiedzmy numer trzy, ale to było pod koniec zeszłego roku. Nowy rok, nowe wyzwania, każdy ma z tej trójki równe szanse na debiut w Ekstralidze, więc tutaj nie ma nikt skreślonej pozycji, czy ma pewne miejsce w składzie. Oni muszą wywalczyć sobie to miejsce na torze. Jeszcze jest, przychodzi następni młodzi zawodnicy, więc ta rywalizacja będzie. Rywalizacja jest zawsze dobra, jeżeli jest sprawiedliwa i równa. Gdzieś tam są fair zasady, które trzeba się trzymać. Oni wiedzą, że ja mam zasady i tych zasad nie łamię. Dla mnie wszyscy są równi, tak jak na treningach, nawet teraz ogólnorozwojowych, mają zakaz trzymania telefonów, gdzieś tam przychodzą te telefony, żeby w szatni nie były i gdzieś ktoś złapie telefon, to obojętnie kto to jest, to też pompuje pompki, także dla mnie tutaj nie ma różnicy, każdy jest równy i oni muszą tych zasad się trzymać.
Właśnie o to też troszeczkę chciałem podpytać, bo jesteś znany raz, że z tego rygoru, z tej dyscypliny, którą wprowadzasz u swoich chłopaków, a z drugiej strony jesteś bardzo pozytywnym, uśmiechniętym chłopakiem sypiącym, sypiącymi, e, sypiącym żartami, tak jak na gali P G E Ekstraligi. E, I powiedz, czy to jest taka, taka recepta na podejście do młodych ludzi? Wiesz, dlaczego o to pytam? Bo Sławek Drabik jest takim drugim, powiedzmy podobnym gościem, może on nie jest trenerem pierwszej drużyny, ale zawsze był takim luzakiem, zawsze powiedział coś śmiesznego i ci młodzi chłopcy z Wrocławia są bardzo w niego zapatrzeni. I czy myślisz, że te, te czasy, powiedzmy, już takich trenerów z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych mocno rygorystycznych i poważnych i nigdy się nie uśmiechających już minęły i teraz trzeba do tych chłopaków inaczej podchodzić, czy po prostu taki jesteś i, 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 i niczego nie próbujesz osiągnąć?
Jak ktoś mnie prywatnie zna, to wie, że taki jestem. Dla mnie najważniejsze jest to, żebyśmy po prostu się szanowali i robili to, co robimy, bo mamy tą pasję, jaki jest żużel, czy to dla mnie jako zawodnik, czy jako trener, jest to pasja. Ja mam chłopaków, którzy przychodzą do mnie w wieku jedenastu lat. Od tego etapu zaczynam dwieście pięćdziesiąt, ale są też młodsi, którzy trener Kępiński z nimi trenuje siedmiu-ośmiolatkowie, ale też z nimi mam nieraz kontakty, ale no troszeczkę mniejsze oczywiście. A z tymi jedenastolatkami, dwunastolatkami czy starszymi mam już większy kontakt i no, po prostu trzeba wyczuć nieraz. No, nieraz trzeba się uśmiechnąć i pożartować sobie oczywiście, bo to są dzieci jeszcze młode, którzy dopiero dorastają.
Ze starszymi już zawsze mówię, że co roku te wymagania ode mnie są już coraz większe, inne są troszeczkę zasady naszej współpracy, ale są zasady, których nie można przekraczać, czyli ja jestem trenerem i gdzieś tam jak jest praca, to jest praca, oczywiście to trzeba wykonać i skupić się w stu procentach, bo wiemy, dla kogo jedziemy, po co jedziemy i żeby się wy juniorzy się rozwijali, bo wiadomo, jak się juniorzy roz-, juniorzy rozwijają, to się i sponsorzy cieszą, i klub się cieszy, i wy wychowankowie będziecie G K M-u Grudziądz, to jest bardzo e, fajna rzecz, żeby można jeździć do swojego miasta, ale nieraz są sytuacje, gdzie są zasady, których trzeba, ja bynajmniej trzymam się jak gdyby sztywno i oni wiedzą, że po prostu tej bariery mogą, nie mogą przekroczyć. Jak przekraczają, w cudzysłowie mają karę i rózgę od świętego Mikołaja, powiedzmy, ale oni po prostu wiedzą, no praca jest pracą, żarty są żartami, my nieraz po treningach sobie siadamy, żartujemy i rozmawiamy o niektórych rzeczach, ale jak nie jest nieraz są zawody czy tam treningi, to jest powaga, bo nieraz trzeba po prostu skupić się na danej czynności, bo wiemy, jaki sport młodzi chłopacy uprawiają, to jest sport niebezpieczny i trzeba być skupionym w stu procentach, ale no ten dystans trzeba mieć po prostu i też trzeba, e, mi się wydaje, że im dłużej trener jest w klubie, poznaje tych młodych chłopaków czy zawodników, wie do, w jakim momencie do jakiego zawodnika podejść, bo są różni zawodnicy charakterem, inni się zachowują różnie, czy to starsi zawodnicy są młodsi. Jeżeli tych chłopaków się bardziej poznaje, to po prostu wtedy wiem, co do jakiego chłopaka czy zawodnika mogę podejść, wtedy oni też wiedzą, gdzie jest ten dystans, jak gdyby, i to na pewno daje na duży plus.
Mhm. Czyli takie podejście, powiedzmy, łączone troszeczkę. Tutaj dyscyplina, tu trochę uśmiechu i indywidualne podejście do każdego z nich.
No, trzeba po prostu w-, o, o, wyczuć tą sytuację, w którym momencie dany zawodnik jest jakiś inny zawodnik się inaczej Janek zachowuje, czy Kevin, czy Kacper, czy inny Kacper. No każdy ma inne podejście do sportu i też trzeba ich jak gdyby nakłonić do tego, ale oni wiedzą, po co jadą, wiedzą, że mają dobrze w klubie wszystko poukładane. Ja jestem do tego, żeby po prostu być też nieraz ojcem, ale też być nieraz i złym nauczycielem, i dobrym nauczycielem, więc oni wiedzą, że jak tych zasad się trzymają, których są ustalone w klubie, to oni będą mieli dobrze i będą mieli wszystko dobrze poukładane, a wiedzą, że jak przekroczą, no to będzie w cudzysłowie kara.
Mhm. No rozumiem. No fajne, fajne podejście i chyba to jest taki precedens w polskiej Ekstralidze, że prowadzisz drużynę tą pierwszą, ale również, tak jak wspomniałeś, zajmujesz się chłopakami od jedenastego roku życia. I teraz powiedz, ile zdaniem twojej żony godzin spędzasz w pracy tygodniowo?
Nie wiem, ja nie liczę, ja spędzam dwadzieścia cztery godziny dziennie i siedem dni w tygodniu. Dla mnie nie ma sytuacji, że gdzieś nie odbiorę telefonu. Zawsze w nocy wyłączam telefon, czyli jak idę o dwudziestej drugiej, trzeciej, zależy, o której z meczu wracam, no bo nieraz wracam o pierwszej, drugiej, ale to mam telefon wyłączony, bo tak nie że po prostu, bo wiem, że jak telefon wystarczy, że mi zadzwoni, to się przebudzę i już nie będę mógł spać w nocy, taki mam organizm.
Mhm.
Tego nie chcę, bo tych godzin snu jest w sezonie dosyć mało, ale yy, czy ktoś do mnie napisze, zadzwoni, czy ma sprawę, no jak nie odbiorę, to wiesz, że za chwilę odbiorę, oddzwonię i załatwimy tą sprawę, więc dla mnie nie ma sytuacji, nie mieszkam w Grudziądzu, mieszkam pod Toruniem pięć kilometrów, więc mam pół godziny dojazdu, ale nie zawsze mogę być fizycznie w Grudziądzu w klubie, ale bardzo często jestem w sezonie i gdy jest taka możliwość, to nie ma takiej możliwości, że powiedzmy, nie wiem, sobota, mam dzień wolny, ja telefon wyłączam, wsadzam do szafy, mnie nic nie obchodzi, telefon zawsze jest przy mnie i zawsze jestem w dyspozycji czy prezesa, czy klubu, czy zawodników, więc ja nie patrzę na ilość godzin.
Mhm.
Ta praca, powiedzmy, którą wykonuję teraz od ilu, kilku lat, to jest też moja duża pasja i taka, taki fiołek, jak gdyby w głowie, taki robaczek, który bardzo mnie cieszy i nie jestem trenerem, który staje na, siada na laurach, dobra, już wszystko jest ok, to teraz będę dzisiaj piankę spijał z kawki. Nie, nie, ja myślę, jeszcze zwłaszcza po tym szczakielu, który zdobyłem rok temu, dzięki kibicom, bardzo dziękuję jeszcze raz, szukam nowych rozwiązań, szukam nowej sytuacji, żeby jak jeszcze najlepiej ten zespół poprowadzić, nowych bodźców im dać, żeby ten zespół jeszcze był lepszy.
Mhm. Fajnie do tego podchodzisz, że to już rok temu ten szczakiel był, tak, mimo że to półtora miesiąca minęło, ale nie, już rok temu już zaczynamy nowy etap i, i staramy się o kolejne laury. Bardzo, bardzo dobrze. Ale tutaj wspomniałeś właśnie tak, mieszkasz pięć kilometrów od Torunia, urodziłeś się w Grudziądzu, później wychowałeś w Toruniu dla Apatora, później jeździłeś długo dla Bydgoszczy. Czy to się da pogodzić w tym kujawsko-pomorskim, taki trójkąt? <laughs>
Ja urodziłem się w Grudziądzu przez to, że mój tata jeździł w Grudziądzu ostatnie pięć lat swojej kariery, tam kończył swoją karierę i dlatego nie, nie było tych czasów jak teraz, że ma się busy, sam motory swoje i gdzieś tam jeździ się, to jest kawałek.
Mhm.
Kiedyś no, był motocykl klubowy, musiał być w klubowym warsztacie, bo nie było możliwości gdzieś mycia, nie było takich sytuacji, czy tam przygotowania sprzętu, więc tata musiał się przeprowadzić do Grudziądza, tam się urodziłem. Gdy tata skończył swoją karierę, przeprowadziliśmy się do Torunia, zacząłem swoją karierę w Toruniu, później właśnie jak wspominałeś, jeździłem jeszcze w Pile, w Bydgoszczy, w Gdańsku, więc tych trochę klubów nie ma, to nie jest dużo w porównaniu do, do, do tych czasów. Teraz akurat chyba już nie ma problemu. Był ten problem, gdzie chyba pierwszy raz przechodziłem w dwa tysiące szóstym roku do Bydgoszczy, więc troszeczkę ta taka drzazga była u kibiców toruńskich, że dla Torunia kiedyś jeździłem, później przeszedłem, może lepiej było, że z Gdańska przeszedłem do Bydgoszczy, a nie bezpośrednio z Torunia, ale no, zdarzały się sytuacje niemiłe, ale dzisiaj już tego po prostu tak, takiego aż dużego hejtu nie ma, więc dzisiaj już jest to normalne w miarę.
Mhm. No tak, i właśnie tym wnio- Wątkiem kibicowskim chciałbym troszeczkę zbliżać się do końca naszej rozmowy, ponieważ mm, wiemy, że sezon poszedł wam bardzo dobrze, natomiast była jedna taka sytuacja właśnie na tym meczu.
osiemdziesiąt procent.
Tak, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, na pewno stać was na, na jeszcze więcej i myślę, że, że wiele osób za ten G K M trzyma kciuki, żeby w końcu się skończyło medalem, bo, bo no myślę, że przez te wszystkie lata mocno na to zapracowaliście sobie. Ale chciałem wrócić do tego konkretnego meczu tutaj z Falubazem, gdzie faktycznie przez kibiców mecz został przerwany na, na dłuższą chwilę i chyba nie nadążyliście z przygotowaniem toru do takiego, do takiego stanu, jak był wcześniej, bo od tego momentu było widać, że, że myszy się rozpędziły i chciałem poznać twoją opinię na ten temat.
Ciężkie pytanie i nie chciałbym wchodzić jak gdyby z moimi kibicami z Grudziądza w jakiś konflikt, ale przed sezonem jeszcze miałem spotkanie z kibicami właśnie i prosiłem ich, żeby takie sytuacje się nie zdarzały. Tym bardziej, że klub co mecz jakieś kary dostawał bez sensu za jakieś tam palenie, race i inne rzeczy. Prosiłem, żeby takie sytuacje nie zdarzały się w klubie, bo to po pierwsze, że klub ma duże problemy później, żeby te kary płacić czy wyciągać z tych kar się. A druga sprawa jest tego typu, że mecz jest przerywany, tor przesycha, komisarz nie pozwoli, czy sędzia wyjechać na tor polewaczce czy traktorom, więc ten tor się niby to jest piętnaście dwadzieścia minut, ale przy pogodzie, która jest dwadzieścia osiem trzydzieści stopni, to tor naprawdę się przesusza, gdy po prostu polewaczka nie wyjeżdża przez pół godziny czy czterdzieści minut, więc ten tor jest naprawdę bardzo wtedy suchy, się zmienia. Zawsze jest łatwiej, jak goście przyjeżdżają i ten tor się zmienia, bo oni mają łatwiej do, jak gdyby do złapania nieraz takiej sytuacji, bo gospodarze boją się zmienić, bo wiedzą, że na tych przełożeniach będzie dobrze szło, a jednak trzeba nieraz pozmieniać. I przez to mi się wydaje, że przegraliśmy punkt bonusowy, ale to już jest historia i mam nadzieję, że nasi kibice wyciągnęli wnioski i już takiej sytuacji się nie będzie powtarzało.
Mhm. No tak, i w przyszłym sezonie wiemy jedynie tyle, że zasady nieco się zmieniają w P G E Ekstralidze, że są play-offy i play-downy, play-outy, zawsze to mylę, w każdym razie jeden, cztery i pięć, osiem jeździ razem ze sobą i pewnie celem jest ta czwóreczka.
Tak, tak. Wiem. Cele są moje w głowie, ja nigdy nie mówię, jakie są cele przed sezonem, bo to się diametralnie zmienia. Sport jest tak specyficzny, tak dziwny, powiedzmy, że to nie jest piłka nożna, że na każdej pozycji mogę mieć zawodnika do zastępstwa. Tutaj mam jeden do jeden zawodników i zawodnicy jeżdżą po całym świecie czy Europie i jak mieliśmy w zeszłym roku no w tym roku, co się kończył, kontuzja Jasona Doyle'a, to w ogóle diametralnie nas to pozmieniało. Po tej kontuzji wszyscy nas spisywali już na stratę, jednak pokazaliśmy coś innego, więc sport jest bardzo specyficzny. Ja staram się przygotować zespół mentalnie i sprzętowo i wszystko, żeby w klubie było dograne na ostatni guzik, żeby chłopacy na wiosnę mogli sobie spokojnie wejść w te treningi i normalnie potrenować, żeby nie było żadnych przeszkód i to jest najważniejsze te, w tym teraz momencie zimowym. To nie jest to, że ja sam pracuję, ja po prostu, jak to mój dyrektor powie nieraz, Rafał Wojciechowski, że przychodzę, dam jakieś wytyczne, pozamykam drzwi, jadę, a, a robię bałagan w klubie w cudzysłowie, że powymyślam niektóre rzeczy, ale no tak jest, że sztab ludzi bardzo na to pracuje. Mnie tylko można na tym pierwszym piedestale widać jak gdyby, ale to naprawdę sztab ludzi pracuje w klubie i chciałem z tej strony bardzo im podziękować, bo naprawdę wkładają duże serce, bo naprawdę to wszystko dopilnować, wszystko to jest naprawdę dużo czasu, poświęcenia, zarwania też godzin swoich rodzinnych, bo naprawdę taki klub wszystko poukładać naprawdę to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy.
Czyli tej pracy nie zazdrościsz i wiesz, jaka to jest tytaniczna praca w klubie do wykonania, więc czego życzyć G K M-owi na ten przyszły dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to już wiemy, że żadnych kontuzji, a wtedy wszystko na pewno będzie, będzie dobrze i pójdzie tak, jak to jest planowane. Natomiast czego w nowym roku mogę życzyć Tobie w imieniu Po Bandzie?
Zdrowia i to wszystko. Jak będzie zdrowie, to będzie serce cykało, nie będzie nic bolało, to wtedy można normalnie pracować i z pasją przyjeżdżać na treningi czy na mecze i, i robić to, co się kocha. To jest chyba najważniejsze. No, wiadomo, trzeba mieć troszeczkę też szczęścia w tym sporcie, jak w każdym życiu prywatnym czy normalnym, także ja też wszystkim w nadchodzącym roku życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności. Dla kibiców chciałbym, żeby każdy mecz był wygraną albo przegraną dwoma, czteroma punktami. To jest najbardziej dla kibica ciekawe. No dla nas trenerów lepiej jest, jak wygrywamy wysoko albo spokojnie, wtedy jest dla nas spokojniej, ale dla, dla wszystkich kibiców i fanów życzę zdrowia, szczęścia i pomyślności w nadchodzącym roku i żeby się cieszyli ze swoich rodzin i mieli radość z oglądania tego kochanego sportu naszego.
To ja się w takim razie w imieniu Po Bandzie do tych Twoich życzeń dla kibiców dołączam. Dziękujemy bardzo za, za rozmowę. To była kolejna La Banda. Dziś moim gościem był trener ZOOleszcz G K M-u Grudziądz Robert Kościecha.
Dziękuję, dobranoc.
Dzięki, dobranoc. Ja nazywam się Krzysiek Sałaga. Życzę wszystkim jeszcze raz y, najlepszego w nowym roku i co? I do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym. Cześć!